Pani psycholog, młodzi rodzice są w dzisiejszych czasach wręcz bombardowani informacjami i dobrymi radami na temat zajmowania się dzieckiem. Co tak naprawdę jest ważne w opiece nad noworodkiem?
Kiedy dziecko przychodzi na świat, musi przystosować się do nowych warunków życia. Ważne jest, aby w tym trudnym dla niego okresie zaspokoić jego potrzeby, dbać o spokój, poczucie bezpieczeństwa w czasie snu, ale również o bliskość i stymulację zmysłów w czasie czuwania. Stymulacja zmysłów, w tym wzroku, najsłabiej rozwiniętego zmysłu w momencie narodzin, jest o tyle istotna, że wpływa na widzenie głębi, a także na widzenie stereoskopowe, czyli uzyskiwanie spójnej informacji na podstawie sygnałów płynących z obu oczu.
W jaki sposób dziecko widzi świat niedługo po urodzeniu?
Badania wskazują, że obraz widziany oczami noworodka jest 30 razy mniej ostry od obrazu widzianego oczami dorosłych. Dziecko w momencie narodzin widzi rzeczy, które znajdują się w odległości 20 cm od jego twarzy i to niezbyt wyraźnie. Pomimo słabego wzroku dzieci dosyć szybko rozpoznają twarz mamy. Dzieci takie malutkie lubią oglądać kontrastowe zestawienia, duże rozmiary, czarno-białą kolorystykę. Dlatego kupując zabawki czy też książeczki dla takiego maluszka nie należy przesadzić ze zbyt intensywnym, kolorowym zabarwieniem, a należy raczej wybierać książeczki o kontrastowych zestawieniach.
Na co najchętniej zwrócą uwagę najmłodsze dzieci?
Dzieci w pierwszym miesiącu życia lepiej widzą to, co znajduje się na obrzeżach pola widzenia, dlatego lubią kontrastowe zestawienia. Ich uwagę przykuwa ruch, byle powolny. Noworodki uwielbiają wpatrywać się w twarz mamy, a szczególnie w oczy, dlatego że oczy są w ciągłym ruchu. Świat widziany oczami takiego maluszka jest początkowo dwuwymiarowy, bez głębi. Dobrze jest pokazywać takim maluchom przedmioty o kontrastowych zestawieniach, dlatego że to pobudza i rozwija ich wyobraźnię i koncentrację.
W jaki sposób możemy stymulować rozwój wzroku u maluszka?
Rozwój wzroku takiego maluszka można stymulować poprzez zbliżanie i oddalanie przedmiotów o kontrastowych zestawieniach, a także pokazując zabawki na kontrastowym tle. Również można stymulować rozwój wzroku poprzez odpowiednio dopasowany wystrój wnętrza pokoju dziecka. Powinny to być raczej intensywne kolory bądź też proste, duże wzory.
Mama przy czynnościach pielęgnacyjnych może również stymulować rozwój wzroku dziecka poprzez to, że zrobi sobie intensywny, piękny makijaż.
Jakie zatem książeczki i zabawki powinniśmy wybrać dla niemowlaka?
Powinny to być zabawki, książeczki dopasowane do widzenia dziecka. Świat widziany oczami takiego maluszka przypomina świat oglądany przez zamarzniętą szybę. Dziecko widzi zestawienia czarno-białe pod warunkiem, że te wzory są duże i wyraźne. Dlatego nie ma sensu kupować książeczek, w których jest dużo kolorowych elementów, dlatego że takie malutkie dziecko nie jest w stanie zobaczyć ich wyraźnie. Dobrze jest wybierać takie książeczki, które mają proste, wyraźne wzory w kolorystyce czarno-białej, jak na przykład seria Oczami maluszka.
Jak można budować więź z takim maluszkiem?
Aby można było zbudować więź z drugim człowiekiem, trzeba go najpierw poznać, wejść w jego świat i zrozumieć. W taki sam sposób tworzy się więź rodzica z dzieckiem. Rodzic, aby móc lepiej poznać swojego maluszka i go zrozumieć, musi spojrzeć na świat jego oczami. Rodzic, odczytując potrzeby dziecka, a także aktywnie stymulując jego rozwój w miarę jego możliwości, w taki sposób właśnie nawiązuje więź z dzieckiem.
W co się bawić z tak małym dzieckiem?
Noworodki śpią przez większą część doby. Pozostaje więc niewiele czasu na to, aby kontaktować się z takim maluszkiem. Warto jest ten czas czuwania dziecka w takim razie dobrze wykorzystać. Mama w naturalny sposób poprzez karmienie piersią nawiązuje kontakt z maluszkiem, ale tatusiowie również mogą to robić poprzez częste podchodzenie do łóżeczka dziecka, nachylanie się nad nim, strojenie do niego min, a także poprzez wycinanie różnych figur geometrycznych z kartek i przyklejanie nad jego łóżeczkiem. Również poprzez wspólne oglądanie odpowiednio dobranych książeczek do wzroku takiego maluszka. Tutaj dobrym przykładem takich książeczek jest seria Oczami maluszka. W tym miejscu warto również wspomnieć o starszym rodzeństwie, bo to właśnie brat starszy czy siostra nie potrafi sobie często poradzić z faktem pojawienia się nowego członka rodziny. Warto jest wtedy zaangażować takiego maluszka w oglądanie wspólne ilustracji, pokazywanie noworodkowi książeczek. Taki prosty zabieg powoduje, że starsze rodzeństwo nie czuje się odtrącone, ale ma poczucie bycia ważnym i zrozumianym przez rodziców i rodzeństwo.